Cześć, z tej strony dommanu, a w dzisiejszym ostatnim, a może ewentualnie przedostatnim filmiku z F C dwadzieścia cztery poświęconym jednemu zawodnikowi przyjrzymy się Neymarowi, bo po pierwsze jest to piłkarz oceniony na maksa, po drugie cały czas kosztuje półtora miliona monet, więc musi skrywać w sobie jakąś moc, no ale przede wszystkim to po trzecie wybrałem go z tego gąszczu kart wydanych od E A, bo nie mam z nim w tej grze praktycznie żadnych wspomnień, to znaczy ja nigdy Brazylijczykiem jakoś nadzwyczajnie często nie grałem, ale przez lata widywałem go regularnie w składach rywali i często był on trudny do zatrzymania. No a w F C dwadzieścia cztery może miałem pecha, a może tak na Neymara wpłynął transfer do Arabii, ale mimo tej mojej regularnej gry i jego dalszej popularności w F C dwadzieścia cztery nie trafiałem na niego zbyt często, a nawet jak się już pojawił, to nie sprawiał mi przykrości. Wręcz jak ktoś strzelił mi Neymarem gola, to aż czasem wychodziły mi oczy, że o, on faktycznie jest cały czas w grze, on chyba jeszcze coś potrafi. No i faktycznie potrafi, przynajmniej w tej wersji ocenionej na dziewięćdziesiąt dziewięć Neymar umie sporo, bo jest sobą i ma potężne umiejętności, czyli do tej unikalnej sylwetki własnego stylu poruszania się dołożone zostały tempo oraz dribbling ocenione na maksa, w ramach których nie ma żadnego zakłamania, bowiem pod tymi dwiema statystykami dosłownie wszystkie umiejętności od przyspieszenia, przez szybkość biegu, zwinność, równowagę i tak dalej, aż po opanowanie ocenione są na dziewięćdziesiąt dziewięć, więc trudno w takim przypadku nie bawić się Brazylijczykiem, który jednak ma wciąż małe braki, chociażby w strzałach czy fizyczności, przez co jego realna ocena na skrzydle wynosi dziewięćdziesiąt siedem i sześć dziesiątych, a na strikerze już tylko dziewięćdziesiąt trzy i cztery dziesiąte, chociaż tak naprawdę w każdym obszarze boiska Neymar jest tak samo groźny w ofensywie, tym bardziej, że kto by się spodziewał, jego finezje są fenomenalne, a przecież oprócz pięciu gwiazdek sztuczek ma on też pięć gwiazdek słabszej nogi. I oczywiście dla Brazylijczyka topowe finezje to plus, ale patrząc ogólnie na grę w pierwszych czterech miesiącach jej życia, złoty styl gry finezje to był rarytas, który jeśli pojawił się u jakiegoś piłkarza w naszej drużynie, cieszył, że od czasu do czasu z łatwością zdobywamy kimś takiego pięknego gola. No a gdzieś od czterech ostatnich miesięcy ten styl gry ma większość interesujących nas piłkarzy, więc to nie robi już takiego wrażenia i generalnie przy teście większości zawodników po prostu odhaczany jest podpunkt, że ten zawodnik ma odpowiedni styl gry, więc ładuje super finezję. Trochę to się znudziło, ale na premierę F C dwadzieścia pięć chyba jeszcze zatęsknimy za tymi strzałami. W każdym razie wracając do głównej gwiazdy tego filmiku, jeśli chodzi o dribbling, faktycznie nie da się tutaj raczej wycisnąć już niczego więcej. Samo kręcenie lewym drążkiem daje wiele zabawy i skuteczności, a jedyne co mogłoby być lepsze to siła, bo czasem podczas kręcenia się lewym drążkiem, gdy już solidnie otrzemy się o rywala, Neymar potknie się z racji na posiadanie raptem sześćdziesięciu czterech siły.
Gdyby jeszcze ona była oceniona na maksa, na pewno byłoby to ciekawsze i walczyłby w niektórych z tych sytuacji bark w bark, no ale oczywiście trudno mieć wszystko i tak samo chociaż ten pace notowany na maksa i wspierany przez Quickstep wygląda świetnie, to znowu mam wrażenie, że realnie nie jest najlepszym możliwym tempem, a to z kolei wynika ze wzrostu byłego piłkarza Barcelony. Natomiast tak jak w tych kwestiach można powiedzieć, że mogłoby być jeszcze lepiej pomimo statystyk ocenionych na maksa, tak w przypadku strzelania są widoczne braki na papierze, a realnie te uderzenia i tak wyglądają, jakby należały do absolutnie topowego strikera. U Neymara i chociażby Saint-Maximin już w poprzednich odsłonach zauważyłem coś takiego, że oni oddają strzał, który zdaje się, że idzie jak po linii prostej i przy tym, albo dzięki temu, nabiera fenomenalnej prędkości. No i tutaj jest podobnie. Wszelkie wykończenie obiema nogami wygląda świetnie, a ta najgorsza siła strzału oceniona na dziewięćdziesiąt jeden realnie często zdaje się wyglądać, jakby była notowana na maksa, więc piłka z łatwością przelatuje obok bramkarzy, nie dając im szans na interwencję. Trzeba też zauważyć, że Neymar, jak to zwykle bywa, nie jest ukierunkowany wyłącznie na bieganie, kiwanie i strzelanie, ale ma też dziewięćdziesiąt sześć podań, w których nie ma żadnego zakłamania, a dodatkowo jego czwartym złotym stylem gry są mocne wrzutki, więc gdy przyjdzie co do czego, jest to też świetny zawodnik, by dograć do jakiegoś Petera Croucha. Natomiast bawiąc się Neymarem niemalże już we wrześniu, no oczywiście bardziej ma się ochotę pokręcić lewym drążkiem i strzelać finezyjnie, niż grać na wrzutki, do których przyjęcia Brazylijczyk akurat zbytnio się nie nadaje, bo chociaż ma dziewięćdziesiąt skoczności, to z racji na wzrost, wspomnianą siłę i osiemdziesiąt celności główek nie ma on szans w walce w powietrzu z obecnymi typowymi obrońcami i nadaje się jedynie, by wrzucać mu piłkę w sytuacjach, gdy jest niekryty. No ale ogólnie to co najważniejsze, po tej karcie czuć prawdziwy kunszt Neymara i czuć, że faktycznie jest to gość mający nieco więcej do zaoferowania od innych podobnie ocenionych, ale tańszych kart. No od razu widać, że twórcy gry poświęcili mu już dawno temu nieco więcej czasu od innych zawodników, co między innymi pewnie skutkuje tym, że u piłkarza Al-Hilal trudno doszukać się jakichś realnych minusów jak na pozycję skrzydłowego, więc oceniam go następująco. W końcu przy okazji tego testu na pożegnanie F C dwadzieścia cztery pobawiłem się nieco solidniej Neymarem i nie żałuję, ale ciekawe jest to, że nie za bardzo dokuczał mi on w tym roku w składach rywali, bowiem patrząc na statystyki, zwykła karta Brazylijczyka jest drugą najczęściej używaną kartą w grze zaraz po Van Dijku, więc na pewno nie było tak, że gracze po transferze do Arabii o nim zapomnieli. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!